Cześć, witajcie, z tej strony Krzysztof Szmitke, Ekobudowlanka. Siemanko. Słuchajcie, wczoraj nagrałem dla Was rolkę dotyczącą cen prądu, mrożenia cen prądu, jak to dalej z tym prądem będzie. I napisał do mnie kolega z Facebooka, pan Paweł, napisał do mnie wiadomość, wyobraźcie sobie, i wypunktował tutaj kilka ciekawych argumentów. Odpowiedziałem mu oczywiście na Messengerze na te wszystkie jego zapytania. Natomiast uznałem, że to będzie też dobry przykład dla Was, więc chętnie odpowiem na nie publicznie. A więc tak, tutaj mam wydrukowaną wiadomość od pana Pawła. E, oczywiście nazwisko zakryte, nie wiem, czy pan Paweł chce być e, gdzieś tam online e, <laughs> rozpoznawalny, więc zakryłem, ale już cytuję. Pan Paweł pisze tak: nie zgodzę się z tym, co mówisz, bo mój kuzyn robi w tym od lat, jedyne co się opłaca, to mieć swojego off-grida. No oczywiście off-grid to fajna sprawa, ale bardzo kosztowna, trzeba bardzo dużo paneli fotowoltaicznych, bardzo dużego źródła wytwórczego oraz też bardzo pojemnych magazynów energii, żeby faktycznie w tym off-gridzie realnie żyć, realnie korzystać ze wszystkich sprzętów przez całe dwanaście miesięcy, więc to raz bardzo drogo, dwa dotacji nie odbierzesz, no i e, trzy, no fajna opcja, tylko mówię, bardzo, bardzo, bardzo droga. Jeden, podpunkt pierwszy, uwaga, bo ludzie biorą kredyty na panele. No słuchajcie, ludzie biorą kredyty, biorą na gorsze rzeczy kredyty, na telewizor, na wakacje biorą ludzie kredyty i jakoś nikt tutaj nie robi wielkiego halo. Ludzie też biorą kredyty na różne inwestycje, domy, działki, nieruchomości, też biorą na to kredyty i są to kredyty z jakąś stopą zwrotu, prawda? Fotowoltaika jest właśnie taką inwestycją z stopą zwrotu mniej więcej na poziomie dwudziestu procent rocznie, więc tak naprawdę cztery pięć lat ta inwestycja się spłaca. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę dofinansowanie, ulgę termomodernizacyjną, no i wiadomo, koszt inwestycji. Więc kredyty spoko, ludzie często też zamieniają sobie przykładowo ten rachunek w energetyce na jedną ratę, stałą ratę, często odroczoną od, o parę miesięcy. Wówczas, gdy otrzymują dotację, spłacają ten cały kredyt i mają dzięki temu najtańszą opcję finansowania na rynku. Po prostu mądry obrót kapitałem. Ja nie widzę w tym nic złego. Podpunkt drugi. Płacą opłaty przesyłowe, więc prawda o darmowym prądzie. Słuchaj, każdy z nas płaci opłaty przesyłowe, czy mamy fotowoltaikę, czy jej nie mamy. Każdy z nas płaci, jeśli jesteśmy w takich zakładach energetycznych typu Energa, P G E, Tauron, no to płacimy te opłaty dystrybucyjne. Jednak weź pod uwagę, drogi Pawle, to, że lwią częścią rachunku Ponad gdzieś tam połową, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent stanowi sam prąd, tak? Sama cena prądu, więc opłaty dystrybucyjne to jest troszeczkę mniejsza część tego całego rachunku. Druga sprawa, montując instalację fotowoltaiczną z magazynem energii, zmniejszamy te opłaty dystrybucyjne, ponieważ nie pchamy każdej kilowatogodziny, znaczy nie bierzemy każdej kilowatogodziny z sieci, tylko mamy dużą autokonsumpcję na miejscu, więc odciążamy tak jakby sieć, przez co opłaty dystrybucyjne również maleją. Ale są na rynku podmioty, które pozwalają nie płacić tych opłat dystrybucyjnych. Pewnie niewiele, niewielu z Was o tym słyszało, ale jest możliwość zmiany sprzedawcy prądu. Czyli zmieniamy sobie sprzedawcę, który na przykład posiada opcję bilansowania energii. Ja współpracuję z takimi firmami. Jedna z nich na przykład posiada coś takiego, że różnica pomiędzy zakupem a sprzedażą to jest zawsze dwadzieścia procent. Druga fajna sprawa jest to, że ta energia nigdy nie przepada. To saldo złotówkowe, które uzbierasz, nigdy ci nie przepadnie. I z tego salda złotówkowego jest możliwość pokrywania opłat stałych, czyli dystrybucji i tych innych pozostałych części rachunku. Więc jeżeli dobrze zaprojektujemy instalację fotowoltaiczną, przewymiarujemy ją troszeczkę, to jest możliwość wyzerowania całkiem rachunku. Mam setki takich faktur od moich klientów, chętnie zainteresowanym osobom je pokażę. Kolejną fajną sprawą przy zmianie sprzedawcy, z którym ja współpracuję, jest magazyn energii z opcją sztucznej inteligencji. W nowym systemie, gdy jest stawka godzinowa, ten cały system daje informację do falownika, kiedy jest najniższa stawka na rynku za energię. Przykładowo po kilka groszy. Wtedy magazyn energii się ładuje. No i znowuż w drugą stronę, gdy stawka godzinowa jest wysoka, po parę złotych, możemy tą energię sprzedać do sieci, dzięki czemu jeszcze dodatkowo zarabiać na tym i cały zwrot z tej inwestycji jest jeszcze szybszy. Jest możliwość również przesyłania tego salda złotówkowego, pokrywania rachunków w innym miejscu. Przykładowo masz instalację w Gdyni, a masz mieszkanie w Zakopanem. Jeżeli zepniesz to wszystko razem, to masz możliwość wytwarzania powiedzmy w Gdyni, a pokrywania opłat w Zakopanem, w mieszkaniu. To też jest możliwe. Ma, robimy takie rzeczy i jeżeli jesteś tym zainteresowany, zapraszam Cię. Dobra, lecimy dalej. Podpunkt trzeci. Na nowych zasadach to się w ogóle nie opłaca, a jedynie na starych. No słuchaj, no znowuż muszę się z Tobą nie zgodzić. Oczywiście masz rację. Net metering, stary system, był najlepszy i tutaj nie ma wątpliwości, nie ma w ogóle o czym mówić. Natomiast go już nie ma. Trzeba brać to, co jest. Trzeba się umieć odnaleźć w obecnych realiach. A więc to, co Ci powiedziałem w podpunkcie drugim, płacę opłaty dystrybucyjne i tak dalej, tam bardzo mocno Ci opowiedziałem, jak to się opłaca.
A tutaj tylko potwierdzę, jeżeli dobrze zaprojektujemy instalację, dobierzemy właściwą moc, duży magazyn energii, nie jakieś tam kilka kilowatogodzin, przynajmniej te dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilowatogodzin, dodatkowo jeszcze zmienimy sprzedawcę, to tak naprawdę ja nie widzę tutaj nieopłacalności, gdy możemy wyzerować rachunek do zera, to o czym my tu w ogóle mówimy, nie? Podpunkt czwarty. Jedyne to jak na zachodzie się opłaca, czyli bycie niezależnym poza licznikiem, a reszta to ściema i stańmy w prawdzie. No chyba że wiesz coś inaczej, to podeślij konkrety. Tak jak mówiłem, off-grid fajna sprawa, tylko bardzo droga, trzeba bardzo wielu paneli, trzeba duży bardzo magazyn energii, żeby przez dwanaście miesięcy pełne korzystać sobie bezproblemowo z tego, z każdego sprzętu w domu, nie? To tutaj o to chodzi. No a dwa, no nie weźmiesz na to dotacji, więc ten okres zwrotu ci się jeszcze wydłuży. Fajna sprawa, bardzo droga, natomiast no tutaj bądźmy realistami, chcemy, żeby ta inwestycja jak najszybciej się zwróciła. Dobra, lecimy dalej. Piąteczka, czyli podpunkt piąty na naszej liście. Ponadto co z utylizacją materiałów? Ostatnio była bardzo ciekawa audycja na temat fotowoltaiki w Radio Maryja i popierane było to badaniami i wynikami naukowców. Spoko, utylizacja to jest bardzo ciekawy temat. Powiem Ci tak, tak jak Ci odpisałem na Messengerze, temat utylizacji w Unii Europejskiej jest już jako tako rozwiązany. Unia nakłada obowiązek recyklingu panelów przez producentów. Do tego panele fotowoltaiczne mają, mają gwarancję, mają żywotność na poziomie kilkudziesięciu lat, dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat. W trzydziestym roku użytkowania dany panel fotowoltaiczny zainstalowany dzisiaj będzie posiadał jakieś osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent wydajności, więc jego spadek nie jest jakiś tam olbrzymi, natomiast ten problem za jakiś czas się pojawi. Natomiast weź pod uwagę to, że panel fotowoltaiczny składa się z dużej części z rzeczy, które można zrecykli-, zrecyklingować. Szkło, krzem, aluminium, to jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent całego składu panela fotowoltaicznego, więc już są firmy, które to robią, a za kilkanaście, kilkadziesiąt lat na pewno będzie tego więcej. Nie obudzimy się i nie będziemy musieli się gdzieś tam przepychać przez hałdy zużytych paneli. Także nie martw się o to, drogi Pawle, wszystko będzie w tym temacie na pewno dobrze. Kolejny aspekt, kolejny taki argument od Pawła. Polska ma ogromne złoża węgla i gdyby politycy dbali o nasz kraj, byśmy wychodzili świetnie. A tak niestety zachodnie państwa i chodzi o co? O zysk, by być zależnymi od innych, a nie od swoich zasobów.
No tutaj wchodzimy na tematy polityczne. Polityka jaka jest, każdy widzi. Ja tutaj za bardzo nie mam możliwości wpływu na to wszystko, ale zgodzę się z tobą, masz rację, drogi Pawle. Mamy bardzo duże złoża i nie tylko węgla w Polsce. Jeżeli byśmy je sensownie wydobywali, byśmy byli krainą mlekiem i miodem płynącą. Niestety tak nie jest i nie zapowiada się, żeby tak było. Wszystko właśnie przez politykę, przez zachodnie korporacje. No niestety tak nie jest. Chociaż bardzo nad tym ubolewam i również bym chciał, żeby prąd w Polsce był tani, żebyśmy produkowali go sami, żeby kopalnie działały pełną parą. Poza tym, no tak jak dobrze wiesz, Unia Europejska narzuca na nas ogromne kary za emisję C O dwa, przez co te kopalnie stają się nierentowne. No i jedna po drugiej w Polsce jest zamykana. Sam nie wiem, ile do tej pory jeszcze działa, ale po prostu to się w Polsce nie opłaca przez te wszystkie ich wymysły. No niestety nie mam na to wpływu. Ale z miłą chęcią poznam twoje argumenty, pisze Paweł. A i po szóste, może to się opłaca wielkim firmom, ale zwykłym odbiorcom na pewno nie. Rozumiem stare zasady, ale nie nowe, gdzie żeby ogarnąć, trzeba na bieżąco obserwować albo mieć obrotowe panele. Myślę, że czy to się opłaca, czy się nie opłaca, już dosadnie wyjaśniłem. Opłaca się, podpisuję się obiema rękami, e, swoim nazwiskiem pod tym. Robię to wiele lat, mam bardzo dużo pozytywnych opinii od ludzi, którzy mi zaufali. Istnieje możliwość wyzerowania całkowicie rachunku za prąd. Trzeba wiedzieć jak, trzeba dobrze zaprojektować instalację, dobrać odpowiedni sprzęt, odpowiednią moc, jakiś sensowny magazyn energii, nie jakieś tam parę kilowatogodzin, no i ewentualnie zmienić sprzedawcę prądu. Wszystko zależy, co się chce mieć, ale da się, drogi Pawle, tylko trzeba wiedzieć jak. Ja od wielu lat na tym rynku już, już działam, jak wiecie, wiem jak to zrobić i jeżeli chciałbyś pozbyć się rachunku za prąd raz na zawsze albo zminimalizować go w znaczącym stopniu, odezwij się do mnie. Konsultacje ze mną są bezpłatne, przyjeżdżam na miejsce, rozmawiamy i dobieramy najlepszą możliwą opcję. Także śmiało pisz, to nic nie kosztuje. No i jeszcze piszę, odpiszesz, bo chciałbym poznać argumenty poparte wiedzą i praktyką. A więc, drogi Pawle, odpisałem Ci na Messengerze, robię to też publicznie do szerszej grupy odbiorców. Myślę, że pytania, które zadałeś, są bardzo trafne, sensowne i wiele ludzi szuka na nie odpowiedzi, więc proszę Was bardzo, odpowiedziałem. Mam nadzieję, że się podobało. Obserwuj, daj łapeczkę i co? Jesteśmy na łączu. Ja lecę dalej robić swoje i życzę Ci wszystkiego najlepszego. Pozdro!